Cześć wszystkim, Kompania Braci znów na spacerze, ale dzisiaj, kurczę, wiatry są niemiłosierne. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądało z dźwiękiem, chyba będzie makabra. Trochę tutaj zasłaniam, nawet nie wiem, gdzie mikrofon jest, nic. Pokazał się pierwszy sygnał, nic szczególnego. Co prawda fancik jest, ale gaciuszek, nic. Kręcę i idę dalej tuptać, bo dzisiaj mam mało czasu, a czas jest cenny. Dobra, do następnego sygnału. Kolejny fancior. Trafił się guziczek, ale to będzie jakiś cywilny. Ale dosyć duży jest, wielkości mniej więcej złotówki. Kompletny, ucho posiada. Z tyłu niestety żadnych napisów nie odczytam. W razie ucho jest jako tako fant drugi dzisiaj. Dobra, muszę się udawać szybko na tamto pole, bo widzę, że jakieś worki mają. Nie wiem, czy to jakieś nawożenie będzie, czy może siew. Wszystkiego się dowiem, jak dojdę na miejsce. Dobra, do usłyszenia.
Dzisiaj na polu, kurczę, pospolite ruszenie. Jeden traktor, drugi traktor, trzeci traktor, czwarty traktor. Praca pełną gębą. Mi się pokazał guziczek, kaciuszek, sopale papieroska, no i taki fancior. Ale coś dzisiaj, widzicie, wieje. Guzik z nieba. Dzisiaj coś mi się wydaje, że będę miał guziczkowy dzień. Dobra, idę dalej. Nie taki guziczkowy. Zrobiłem dwa kroczki od kaciucha. Pokazała się monetka. Mamy 5 fanoli Adolfowych. Też są z czasów wojny, bo monetka dostaje po rantach. Dokładnie z 1941 roku. Jak na te monetki, to moneta jest w super stanie. Dobra, super. Dzisiaj mi kurde fanty wyskakują jak święta. Dzisiaj Ewka nie będę marudził. Jestem zadowolony. Dobra, do następnego. Mi tu łeb urwie, tak wieje. Widzicie tutaj wbite w ziemię? Tutaj? Jestem ciekaw, co to będzie. Czy to będzie jakiś pieniążek? Czy to będzie jakieś oszustwo? Oszustwo. Nie wiem, czy od bezpiecznika, czy od jakiejś baterii. Ściemka. Zrobiło mnie w konia, jak to się mówi. Dobra, do następnego sygnału. Kolejny fancior z pola. Tym razem mamy naparsteczek. Teraz jest naparstek zwykły, nie żaden reklamowy Doppel Ritter Cafe, tylko zwykły. Niestety zagnieciony. Już z autopsji znam to, że jak będę próbował go naprawiać, prostować, to pęknie, niestety się zniszczy.
No nic, ale jest kolejny fancior. Super jest. Dobra, idę dalej. Kurde, wiatr wieje z nosa mi leci. Masakra. A patrzcie, co teraz wytochałem. Tu jakiś, nie wiem, klin. Cholerka wie, a tutaj nie wiem, jakiś kawałek kratki ściekowej ucięty. Albo jakieś inne ustrojstwo. Cholerka wie, co to jest. Nic tego do kieszeni na pewno nie włożę. Wrzucę sobie do plecaka. Ale kurde, w jednej dziurze takie ajzole. Ciekawe. Nic. <clears throat> Tutaj generalnie w którymś miejscu miała być żwirownia. Kis grube. Sygnały są wszędzie jak na razie. Dobra, jeszcze godzinka mi została na spacerowanie, więc lecę. Hej, <clears throat> zrobiłem sobie małe doświadczenie. To jest trzecia obróbka ziemi w przeciągu 2 tygodni. To tutaj, gdzie przed chwilą ten traktor jeździł z tym całym zestawem. <clears throat> No i pokazał się, były sygnały jakieś kapsle wybuchowe, a teraz pokazała się monetka, co prawda PRL i totalny zajazd. Będzie 10 groszy, ale aluminium już tak jest skorodowane, że dosłownie moneta, widzicie jak wygląda. Ale nic. Jest fancior, czyli pole może dawać przez cały czas. Dobra, ja się już udaję do domu. Dobra, wracam już. Dzisiaj już jestem nachodzony. Fajnie sobie pochodziłem. Nie wiem, potem sprawdzę, ile kilometrów wychodziłem, ale pogoda już się zmienia. Nadeszły chmury, a tam z tamtej strony już chyba mi się wydaje za górką widać, jak z chmur pada deszcz, ale to tam w oddali. Patrzcie, ile dzisiaj nakosiłem złomu. Masakra. Dwie łyżki, łyżeczkę. Tutaj nabierka do kompotu. Cedzak, nie wiem, do makaronu albo do wyciągania pys.
Biżuteria. Żeby było, że naprawdę to ze sobą taszczę, to wyciągnąłem z plecaka. No i makarony, łuski, jakieś inne złomy. Dobra, żegnam się, muszę spadać, bo mokry będę. Dzięki wszystkim za oglądanie, za klikanie, za suby. Do usłyszenia w następnym filmie.